<laughs> Mamy!
Wow! Eddie jak w Mortal Kombat!
Wstawaj, nie udawaj. Upamiętnij to, Jasmine.
Tak, już jest upamiętnione.
Wiekopomna chwila. Eddie najebał Logana. Jakie ujęcia dobre, Jasminka! Ty powinnaś zdjęcia robić jakieś.
Ty nie widziałeś, ty nie widziałeś zdjęcie Logana na rowerze, to jest dopiero, słuchaj.
Ty, no dobre.
Da się jakoś pokazać zdjęcie? Nie. No! Wstawaj! Wstawaj! Co tak kurwa leżysz?